Gościmy dzisiaj z kamerą w hotelu GoodTime, gdzie za chwilę odbędzie się wieczór poetycko-literacko-choreograficzny. Zapraszamy.
Moi drodzy, witam serdecznie w hotelu GoodTime na wieczorze autorskim literacko-plastyczno-choreograficznym. Bardzo mi miło, że pani menadżer umożliwiła mi tutaj bytność. Zaprezentowałam swoje prace plastyczne, zaprosiłam do współpracy łódzką poetkę Martę Ternicką-Dec oraz wspaniałe dwie dziewczyny, które tańczą taniec tribal. Taniec, który jest połączeniem, fuzją tańca flamenco i tańca arabskiego. Witam w gościnnych progach hotelu GoodTime.
Jestem nauczycielką tańca tribal od roku. Uczę także panią Anię. Nasz zespół nazywa się Nox. Tak, jesteśmy dzisiaj w składzie właśnie ja, Ewa, Dorota i Justyna. Czasami jest nas 7, czasami jesteśmy w trójkę. Jesteśmy zespołem już od 3 lat? 4 lat. Jesteśmy już zespołem od 4 lat. Od zeszłego roku prowadzimy także zajęcia. Zajęcia prowadzę w Bałuckim Ośrodku Kultury Rondo, to jest na Limanowskiego. Zapraszam bardzo serdecznie, od przyszłego czwartku od godziny 18 ruszamy z zajęciami.
Już możemy? Dobra, przedstawcie się, dziewczyny.
Na imię mam Ewa, jestem liderką zespołu Nox, którego jestem założycielką także, a to moje koleżanki.
Justyna?
Dorota.
Dziewczyny, przede wszystkim chciałabym pogratulować tak wspaniałego tańca. Skąd to zainteresowanie tymi technikami tanecznymi? Bo przyznajmy, że w waszym tańcu nie jest to tylko jeden styl taneczny. Jest ich wiele.
Ja przyznam się szczerze, że to przez moją ciocię, która jest zafascynowana też różnymi elementami kultury, kobiecością i ona mnie w to wszystko wciągnęła.
Jakie style taneczne mogliśmy zobaczyć w waszym pokazie?
Mieliśmy oczywiście elementy tańca brzucha, jest to taka baza, były również elementy flamenco techniczne, jak i również różnych tańców indyjskich, takich jak Bollywood czy klasyczny taniec indyjski.
Czym charakteryzuje się flamenco?
Dorota.
Ja jestem na świeżo w temacie, bo akurat teraz zaczęłam chodzić na flamenco. Jest to taniec, w którym tak naprawdę bardzo ważna jest improwizacja i to, żeby wyrazić siebie i swoje emocje. I tak naprawdę jest to rozmowa między grającym, tańczącym i po prostu ten tańczący jakby interpretując muzykę też w jakiś sposób prowadzi dialog podczas swojego tańca.
Powiedzmy wprost, wy nie miałyście przygotowanego podkładu muzycznego wcześniej, improwizowałyście.
Tak, ten format, w którym tańczymy, który dzisiaj pokazałyśmy, jest improwizacją i jest to celowa improwizacja. A pierwsza piosenka oczywiście była przygotowana, ćwiczyłyśmy ją wcześniej, kiedy pani Ania zaproponowała, żebyśmy zatańczyły do drugiej piosenki. Tak, to był <laughs> całkowicie spontaniczny taniec, ale na tym to też polega.
Czy trzeba mieć dużo odwagi, aby móc improwizować?
Dziewczyny?
W tym formacie tańca generalnie zaczynamy od tańczenia tylko w zamkniętych grupach, w bardzo bezpiecznym, kobiecym środowisku, więc zawsze tej odwagi się nabierze, zanim będzie trzeba wyjść i tańczyć do ludzi, także to jest coś, czego można się nauczyć.
Czym taniec może być dla kobiety?
O, wszystkim. Tak naprawdę. To jest ciężkie pytanie. Dla mnie na pewno jest jakimś sposobem wyrażenia siebie, jest wolnością, jeśli można tak powiedzieć, wyrazem artystycznym tego, co jest głęboko we mnie, co mogę pokazać innym.
A dla was dziewczyny?
Dla mnie na pewno jest taką odskocznią od prawdziwego, normalnego życia, ponieważ jak większość tancerek w tym formacie w ciągu dnia jesteśmy urzędniczkami, pracowniczkami korporacji, natomiast po godzinach możemy pokazać siebie w zupełnie innej formie.
W jakim składzie występujecie na co dzień?
Różnie. Dorota jest naszym nowym nabytkiem. Właśnie trochę ją wyhaczyłam, że zaczęłyśmy razem pracować i zauważyłam, że Dorota ma poczucie rytmu, więc zaprosiłam ją na zajęcia i było to bingo. <laughs> Więc jesteśmy bardzo zadowolone. Zanim Dorota do nas dołączyła, byłyśmy w trójkę, czasami nawet w dwójkę, zdarzyło się. Przez to, że także moja siostra tańczy, ale no, wyprowadziła się z miasta, a teraz jesteśmy w czwórkę.
Czy taniec może wyzwolić kobiecość?
Zdecydowanie tak. Mi taniec jako kobiecie bardzo pomaga i tak naprawdę to, co wcześniej powiedziała pani Ania, że to jest forma dla ludzi bez kompleksów, to nie jest tak naprawdę to, co jest esencją tego tańca, bo ja tak naprawdę przyszłam na zajęcia bardzo zakompleksiona. W ogóle pokazać brzuch cokolwiek w życiu, być w centrum, nie, nigdy. Więc tak naprawdę ten taniec wyzwala tą kobiecość, może tak.
Skąd inspiracja strojami?
To jest standardowy strój, akurat do American Tribal Style, czy tego, co dzisiaj zaprezentowaliśmy do tej improwizacji. Spódnice są cygańskie. My tańczymy, dzisiaj tańczyliśmy w dwóch spódnicach. <laughs> Pokażemy i oczywiście mamy spodnie pod spodem. Te nasze spódnice są 32-jardowe? Chyba tak.
No bardzo duże, to jest kilka kół.
To jest tak, kilka kół. No tak, jest to element bardziej cygański. Pasy i staniki zdobione są z kultury arabskiej, ale zdobione są bardziej na modłę bałkańską, bo mamy frędzle, mamy muszelki kauri, mamy jakieś tam cekiny, mamy inne ozdoby. Czoli jest z kultury hinduskiej. Co jeszcze mamy?
A biżuteria?
Biżuteria.
Zazwyczaj jest to inspirowana kulturą arabską. Często są to rzeczywiście rzeczy nawet sprowadzane gdzieś z Afganistanu, żeby to była taka prawdziwa, etniczna, ciężka, srebrna biżuteria.
Może jeszcze jedno pytanie na koniec. Czy każdy może zacząć tańczyć? Czy w każdym wieku można zacząć swoją przygodę z tańcem?
Zdecydowanie. No, przynajmniej jeżeli chodzi o taniec orientalny, taniec brzucha i nasz forban tribal. Jest to taniec kobiecy, więc trzeba wyglądać kobieco. Małe dziewczynki, które zaczynają trenować ten taniec, oczywiście potem osiągną dużo lepsze rezultaty, natomiast początkowo wygląda to mało ciekawie. Trzeba mieć trochę tłuszczu, trochę trzeba mieć na sobie. Też dziewczyny, które wychodzą na scenę, przynajmniej jak oglądam pokazy dziewczyn starszych, właśnie kobiet dojrzałych, mówię dziewczyny, ale mam na myśli panie 50+, <laughs> my tak mówimy, <laughs> że dziewczyny. Te pokazy właśnie pań 50+ są moim zdaniem najciekawsze, bo one do tego tańca właśnie wnoszą też siebie, wnoszą swoje kobiece doświadczenia. Może nie wykonują wszystkiego technicznie poprawnie, ale no to jest tak, dokładnie, nie o to chodzi.
Nie o to w tym chodzi. Gdzie można zapisać się do Was na zajęcia?
My prowadzimy zajęcia teraz w Bałuckim Ośrodku Kultury Rondo na Limanowskiego i mamy zajęcia w czwartki o godzinie 18.
Idzie z policzka Indii, pięknie jest w sali. Pod nim jest halka lechenda i koszulka holi. W tatuażu Mandy ukryto imię ukochanego. Kropka między oczami oznacza, że jest mężatką. Gdy Iza gotuje obiad, cetera tolle. Iza będzie miała dziecko. Widać błysk w jej oczach. I tęskni do jedynej niepowtarzalnej miłości. Flamenco. Dziewczyny ze szkoły flamenco wyróżniają się na ulicach. Krojem sukni, postawą, wyprostowanymi ramionami i tym, że bez końca snują opowieści o języku tańca. Ona, eteryczna aż do nierzeczywistości, filigranowa jak elf i pełna tragizmu. Ja, maskotka w kolorach na narodowych, obdarzona dobrocią serca, myśląca wielkodusznie. To papierowy i masz, dwa zdjęcia, dwa światy. Wyjdźmy z nich do ludzi. Każdy dzień jest naszym ambasadorem.
W modlitwie odkryłam, że jesteśmy jak Elżbieta i Maria. Na mój widok poruszyło się z radości dzieło w twojej głowie. I wzajemnie. Mamy podobny kształt dłoni. Obie nosimy turkus. Przysłałaś do mnie swojego anioła. Wiedziałaś, że kiedyś przyjdę. Kiedy się bałam, wystarczyło zawołać anioła. Płoszył nocne koszmary. W trudnych chwilach podnosił na duchu. Tak podobny do ciebie, że mogłam go od razu rozpoznać. Widziałam płomień entuzjazmu i radość w twych oczach, kiedy patrzyłaś na mnie. Ale nie jestem aniołem. Przyjrzyj się, mam rude włosy. To się źle kojarzy. Nauczyłam się cierpieć w milczeniu. Jestem mistrzem w powstrzymywaniu łez. To Bóg przysłał do ciebie anioła. Zostań moim marzeniem, jeśli nie możesz być życiem.
Róża z Łowicza. Róże kolorowe są wszędzie na fartuchach, domach, zapaskach, bluzkach, chustkach, twarzach, rozkwitają rozkosznie. Pomagają zapomnieć o ukochanym i o dziewczynie, którą zabrali i już nie oddali, a z różą przetrwam wyschnięte studnie zimy. Ponieważ jestem łodzianką, więc akcenty łódzkie mi są bliskie. Noc w parku Źródliska. Spaceruje księżyc nocą po parku wśród migocących latarni. Nadziwić się nie może, że latarnie tak świecą i mrugają do gwiazd, a cisza tuli do siebie srebrny brokat śniegu na ławkach. Urok tego miejsca chwili sprawia, że nawet królowej śniegu roztapia się serce. Pamięci papuszy, ponieważ jest to spotkanie, jest no, różne oblicza kobiety. Ja wybrałam formę choreograficzną, plastyczną, literacką. W związku z tym, tak jak Państwo zauważyliście, kobiety na tych portretach pochodzą z różnych kręgów kulturowych. Jest kobiety są z Indii, z Hiszpanii, z Bliskiego Wschodu, taniec orientalny, jest papusza. Przepiękny film państwa Krause notabene. Pamięci papuszy. Jakie to ma znaczenie, czy urodziłaś się w 1908 czy w 1011 roku? Minęło już 100 lat, a ty jesteś nieśmiertelnie młoda. Zapach lasu, chłód rzeki, tajemnica mgły, płomień ogniska. I ty jesteś cała w tym, ty lalko artystko, te twoje szmaragdy, rubiny, te klejnoty urody życia.
Krucha byłaś, dumna ze swoich chust różanych, bransoletek, korali, wozów, dumna nawet wtedy, kiedy cię opluwali. Twoja wartość nie urodziła się w Dolinie Krzemowej. Moja ty leśna syreno, poruszasz harfę mej duszy. Zamknę cię w szkatułce, otulę piórkami ptaków i ochronię przed tsunami cywilizacji.
Mieliśmy wielką przyjemność, aby usłyszeć fragmenty pani poezji oraz zobaczyć choreografię. Proszę mi powiedzieć, skąd pomysł, aby zorganizować to spotkanie właśnie w tym miejscu?
Więc byłam, przyznam się szczerze, byłam tutaj na wystawie plastycznej amatorów, chyba łódzkiej grupy Impresja, Dom Kultury Lutnia. To była poezja bałuckich podwórek. Ponieważ uważam, że nasze miasto jest bardzo często niedoceniane w sferze artystycznej. Za mało popieramy bądź artystów amatorów, bądź profesjonalistów z Łodzi, więc pomyślałam sobie, jak zobaczyłam to wnętrze, zobaczyłam tę pracę, że ja chcę tutaj zorganizować takie właśnie spotkanie.
Tematyka dzisiejszego spotkania to różne oblicza kobiet.
Tak, różne oblicza kobiet, ponieważ różnorodność jest rzeczą piękną. Jan Paweł II w swoich encyklikach wspominał o tym, że urodą świata jest jego różnorodność, a kobieta jest, powiedzmy, dodatkiem do urody życia, ponieważ kobieta często łączy, nie wszystkie musimy być artystkami, prawda, wykonujemy różne zawody, ale wydaje mi się, że chyba mimo, no nie jest to pogląd może skrajnie feministyczny, ta prezentacja nie ma nic wspólnego z propagandą ideologii LGB, przepraszam, ale chyba kobieta łączy Tą bardziej estetyczną, cieplejszą stronę życia. Ja wiem, że kobiety na przykład w Izraelu są w armii, ale mnie nie o to chodziło. Chodziło mi o pokazanie tej piękniejszej strony kobiety, i która się wyraża poprzez sztuki, poprzez poezję, poprzez malarstwo. Często jest to niedoceniane w tym naszym technicznym bardzo świecie, cyfrowym. Często to ta duchowość, co widać w tej interpretacji pamięci papuszy, umyka. I my, wydaje mi się, pozbawieni tego elementu duchowości, kontaktu ze sztuką, stajemy się bardzo, no, co to prymitywniejsi, prawda? Tak mi się wydaje.
Tę różnorodność kobiet można było zobaczyć również w pani pracach plastycznych.
Celowo dobrałam techniki. Jest to pewna logiczna, czy logistyczna, jak się teraz modnie mówi, całość. Czyli jest kobiety z Łowicza, to jest pewien skrót myślowy miejsca mojego pochodzenia. Moi dziadkowie pochodzili z Szadowa Pańskiego i w latach 20. XX wieku przybyli do Łodzi za chlebem. I każdy z nas ma taką swoją różę w postaci pochodzenia i nie należy się tego wstydzić, wręcz przeciwnie, to jest to czułe miejsce. Czyli jest właśnie ta egzemplifikacja w postaci akwareli kobiety tutaj z Łowicza, ale to jest tylko pewien skrót. Potem jest kwestia dalszy ciąg, jest kwestia rodziny. W mojej rodzinie była również kobieta, która malowała. Malowała bardzo długo, do końca swoich dni, uprawiała technikę akwareli, stąd papusza. Potem jest moja pewnego rodzaju fascynacja, bądź podróżami odbytymi, albo marzenie o podróżach. Taka jest na przykład Taj Mahal. Nigdy nie byłam w Indiach, ale doszłam do wniosku, że mogę to przetworzyć plastycznie. Potem jest kobieta z Hiszpanii, technika kolaż. W Łodzi był przecież festiwal flamenco. Nie wiem, z jakich przyczyn się nie odbywa, ale był świetną imprezą. Potem jest kobieta, która tańczy taniec orientalny, akwarela, taniec brzucha. Przepiękny w krajach kultury arabskiej, krajach kultury Orientu. Przepiękna technika taneczna. Islam, który jest bardzo surowy w swoich założeniach, w swoich zasadach, tutaj w tańcu dopuszcza, chyba się nikomu nie narażę, pełną urodę i zmysłowość kobiety. Więc tak z jednej strony duża surowość zasad, prawda, kanonów, a z drugiej strony daje przyzwolenie w tańcu kobiecie na pokazanie jej piękna, co zresztą tancerki tutaj też pokazały. I wreszcie jest Brazil, czyli jest tancerka, która no, Występuje, to jest moje przetworzenie, bo nigdy w Brazylii nie byłam, w czasie karnawału w Rio de Janeiro.
Karnawału.
Stąd jest nawet Cesaria.
Cesaria Evora.
Tak, jest dobrana, ponieważ równie i Kaja, ponieważ te dwie kobiety o różnym doświadczeniu muzycznym, o dużej wrażliwości muzycznej, jedna z Zielonego Przylądka przecież pochodziła, druga pochodzi z Polski, łączą się, tworzą wspólnie coś wspólnego, więc to jest następny element pewnej takiej mojej chyba troszeczkę ukrytej ideologii, żeby kobiety umiały ze sobą współpracować, nie konfliktować, nie walczyć, nie rywalizować, tylko współpracować. No i wreszcie jest również kobieta na arenie, czyli to nawiązanie do mojej interpretacji, tej miniatury choreograficznej Staudingera, pantofelki, no i ukłon plastyczny w stronę dziewczyn, które tutaj nam pięknie zatańczyły technikę tribal, która jest połączeniem tańca orientalnego i tańca flamenco, rysunek tancerki tribalu. Może jestem banalna, ale przemijanie jest mi bliskie i chyba najłatwiej to widać w przemijaniu pór roku. I dlatego ten cykl Kobieta z parasolką jest tylko z parasolką, czyli uważam taki bardzo damski <laughs> gadżet czy rekwizyt w różnych porach roku. Technika to jest mieszana, jest to akryl i połączony z pastelą.
W jednym z fragmentów pani poezji mogliśmy przypomnieć sobie wizualnie nasz park łódzki Źródliska. Rozumiem, że jest to pani ulubiony park łódzki.
Pani Aniu, wszystkie parki moje są ulubione, natomiast największy sentyment mam do parku imienia Henryka Sienkiewicza, bo jest to park mojego dzieciństwa, a wszystkie pozostałe parki są jakoś związane z moim dzieciństwem albo moją młodością. Natomiast Park Źródliska jest też w dzieciństwie, bywałam, ale najczęściej bywałam w parku Henryka Sienkiewicza.
Park Źródliska. I również z nim związany jest fragment pani poezji, z tym parkiem?
Tutaj z Parku Sienkiewicza, akurat o Parku Sienkiewicza nie ma nic, natomiast uwieczniłam ten park w zdjęciu w jednym ze swoich tomików na drugiej stronie, fontannę właśnie w Parku Sienkiewicza.
Rozumiem, że tworzy pani również ilustracje do swoich tomików poezji.
To znaczy ilustracje może nie, bardziej opracowuję autorstwo okładki z plastykiem w Domu Kultury Bałuckiego Ośrodka Kultury Rondo. Przychodzę do pana plastyka i ustalam, co sobie życzę, żeby było na okładce, czyli pomysł tego, co znajduje się na okładce, czy to jest zdjęcie, czy to jest technika i co na drugiej stronie jest mojego autorstwa. Natomiast nie ilustruję książek, ale bo pomysł, no może ktoś, kto kupi, no mówiąc marketingowo.
Gdzie możemy zapoznać się z Pani twórczością? Czy możemy zakupić tomiki poezji?
To znaczy teraz mam bezpośrednio, ewentualnie jeżeli miałby ktoś takie życzenie, dzisiaj ze sobą wzięłam. Natomiast 23 września, godzina 17, Dom Kultury na Żubarckiej mam swój wieczór autorski. Jeżeli ktoś ma życzenie, to zapraszam, ale to może, ale nie musi. Chodzi o to, żeby tak jak hotel GoodTime, czy mówiąc po polsku, mile, twórczo, sympatycznie spędzić czas.